Mamy wszyscy świadomość, że w dorosłe życie wkracza pokolenie młodych Polek i Polaków. Urodzili się oni już w wolnej, niepodległej naszej Polsce. To dla nich i dla następnych pokoleń musimy budować Polskę pozwalającą realizować ich aspiracje. Nowoczesna edukacja, dobra praca, samodzielne mieszkanie oraz warunki do zakładania i rozwoju rodziny to podstawa dobrego startu w dorosłość, w dorosłe życie społeczne i zawodowe. To jest to wielkie wyzwanie, które wymagać będzie także w dalszym ciągu zgody, budowania poprzez zgodę. Konkurencyjność polskiej gospodarki to także wspólne wyzwanie. Szczególnie ważne będą działania na rzecz pobudzania polskiej gospodarki, między innymi poprzez tworzenie dobrego klimatu dla przedsiębiorczości. Służy temu w moim przekonaniu inicjatywa nowelizacji ordynacji podatkowej wprowadzająca zasadę bardzo pięknie brzmiącą in dubio pro tributario, nakazująca rozstrzyganie wątpliwości podatkowych na korzyść podatnika, jeśli są niejasności w przepisach prawa. Dla wsparcia innowacyjności polskiej przedsiębiorczości właśnie konieczne będą również dalsze zmiany prawne w zakresie funkcjonowania wyższych uczelni oraz ich współpracy ze sferą przemysłową. Tu też będzie obszar koniecznej zgody budowania i budowania wspólnego. Całkowicie nierealny postulat napisania prawa od nowa nie jest warty komentarza, ale naszym wspólnym celem powinno być uproszczenie prawa oraz skrócenie mitręgi w sądach gospodarczych powszechnych. Powinno być kontynuowanie racjonalnego procesu deregulacji. Wszystkie ugrupowania powinny także pamiętać o tym, że tworzenie prawa to nie wyścig czy rywalizacja na ilość uchwalonych ustaw, ale to konieczność poprawy jakości stanowionego prawa. Bezpieczeństwo Polski było, jak zakładamy, będzie centralnym punktem mojej prezydentury. Bezpieczeństwo Polski to kolejny dobry przykład skutecznej współpracy na linii prezydent-rząd. To także ciągłe wyzwanie, by starać się poszerzać obszar współpracy na rzecz bezpieczeństwa i obronności także na opozycję.
Zgoda w kwestiach obrony narodowej w moim przekonaniu jest więcej niż cząstką. Jest fundamentem polskiej racji stanu. Liczę więc na zgodne przyjęcie w Sejmie propozycji przeznaczania 2% produktu krajowego brutto na finansowanie armii i na kontynuowanie ambitnych, niezbędnych w zaistniałej sytuacji międzynarodowej planów modernizacji polskich sił zbrojnych. Liczę też na ponadpartyjną zgodę przy zabiegach o pełną implementację ustaleń szczytu NATO w Newport. Tym bardziej, że następny szczyt z mojej inicjatywy odbędzie się w 2016 roku w Warszawie. Muszę się z wami podzielić moimi marzeniami, może niekoniecznie sennymi, ale marzeniami. Wyobrażam sobie tą scenę, która sądzę, że dla nas wszystkich powinna być źródłem nie tylko inspiracji, ale także jakiejś gigantycznej satysfakcji. Wyobraźcie sobie tą scenę, kiedy przywódcy państw członkowskich NATO spotkają się razem tu w Warszawie, w Pałacu Prezydenckim, tam, gdzie kiedyś podpisano Układ Warszawski. Nie ukrywam, że dla realizacji takiego zamysłu, już dla tego samego, warto kandydować jeszcze raz na prezydenta.